Cześć, witam Was serdecznie na kanale Panna Joanna za granicą. Na moim drugim kanale, czyli Panna Joanna Make Up, było już trochę o modzie damskiej, a dzisiaj czas przyszedł, żeby porozmawiać o modzie męskiej z naciskiem na tą irlandzką. Zapraszam. Do tego filmiku zainspirował mnie inny filmik, który widziałam niedawno na YouTubie i usłyszałam w nim, jak to bardzo Polacy wyróżniają z tłumu się swoją dresową, niechlujną stylową, a jak to bardzo wyspiarze są zadbani, eleganccy, odprasowani, w eleganckich butach, w eleganckich jeansach i w eleganckich polówkach i koszulach. Moje zdanie jest troszeczkę odmienne, dlatego sobie pomyślałam, właśnie oglądałam tamten filmik i mówię hello, może tak mają Anglicy, ale Irlandczycy mm, nie, chyba nie bardzo. Dlatego dzisiaj stwierdziłam, że będzie fajnie właśnie poruszyć bardzo krótko temat mody męskiej. Wcale nie zgodzę się po pierwsze z tym, że Polacy to są dresiarze. Wiadomo, że dres jest super i każdy lubi dres. No kto nie lubi dresu? Ja siedzę teraz tutaj w leginsach. Dres jest ekstra i można w nim wychodzić nawet na ulicę. Przede wszystkim to jest <laughs> uliczny styl. E, ale nie powiedziałabym, że idąc ulicą, ja jestem w stanie po ubiorze rozpoznać Polaka a Irlandczyka. Nie ma tak, że Polak to będzie na pewno ten w dresie i na pewno ten w powyciąganym białym podkoszulku. Absolutnie nie. Właśnie Polacy moim zdaniem tak się nie wyróżniają. Jeżeli chodzi o modę irlandzką, męską, o której właśnie tutaj najbardziej dzisiaj chciałabym powiedzieć, to wiadomo, że jak w każdym środowisku, państwie, społeczeństwie jest to zróżnicowane i przekrój jest tu, chciałam powiedzieć, kolorystyczny, różny, tak jak tęcza. Wiadomo, że tak jak tęcza, bo tęcza tutaj w Irlandii jest jak najbardziej propsowana, więc jest tu też dużo homoseksualistów, którzy z kolei nie będą lubować się w powyciąganym, starym, brudnym dresie, bo oni jednak wychodząc z domu przywiązują dość dużą, nawet bardzo dużą wagę do swojego wyglądu i można zobaczyć bardzo mocno dobrze wystylizowane osoby, które poubierane są w bardzo drogie ciuchy. Mówię teraz o mężczyznach, kobiety podobnie. Można zobaczyć osoby, które są totalnymi odczepieńcami, których można bardzo łatwiej pomylić z kobietami, czyli ten transseksualizm, gender tutaj, to się wszystko nam zaciera, jeżeli chodzi o mężczyzn. Kolorowe włosy, piercing, tatuaże na twarzy, wszystko, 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 ale typowy Irlandczyk kojarzy mi się z takim właśnie w dresie. Irlandczyk w dresie i w polówce z kolczykiem w uchu. Kolczyk w uchu to jest moda lat dziewięćdziesiątych.
W Irlandii nadal wśród mężczyzn bardzo mocno praktykowane. Wiadomo, że jak ktoś jest hipsterem e, i ma kolczyk, to jest hipsterem. Taki ma styl memelski, może bym tak powiedziała, i ma kolczyk, to trochę coś innego niż taki zwykły, prosty kolczyk z lat dziewięćdziesiątych. Tak lubią Irlandczycy. Oczywiście mają drogie garnitury, drogie buty, dżinsy, yy, właśnie koszule dobrze odprasowane, potrafią być bardzo elegancko ubrani, zwłaszcza jak wychodzą w weekend, ale to się tyczy i kobiet, i mężczyzn. Przychodzi weekend i nagle jesteśmy uber eleganccy. Wiadomo, że jak idą do biur, do korporacji, do poważnej pracy, to są e, bardzo elegancko ubrani, ale właśnie to nie jest tak, że oni są wszyscy o, e i mega zadbani. Oni też mają brudne ciuchy niestety, właśnie też mają powyciągane dresy i to te dresy jeszcze kochają nie dresowe, tylko takie świszczące, ym, nylonowe. Nie, to się nie są nylonowe. Wiecie, o co chodzi. Scratch? Tak to się chyba nazywa? E, bluzy właśnie, takie hoodies, takie baseballówki najlepiej. I też wiem, że Irlandczycy po godzinach, którzy zajmują poważne stanowiska, są szefami nierzadko, też lubią wskoczyć właśnie w bluzę. Wydaje mi się, że Irlandczycy bardzo lubią kolor zielony, to jest naturalne, i niebieski, i bardzo często ciuchy tego koloru noszą. Oczywiście ja nie uogólniam, nie uogólniam, nie generalizuję, tak jak mówię, jest przekrój, wszystkie kolory, jak przez tęczę byśmy szli. Rodzaje, kolory strojów, ceny, style i tak dalej, i tak dalej. Tylko chciałam tutaj przyjść dzisiaj i powiedzieć, że to Polacy nie są dresiarzami, bo mam wrażenie, że e, o wiele większymi dresiarzami, nie mówię, żeby w tym było coś złego, są Irlandczycy, także oni mają tutaj bardzo luźną stylówkę. Nigdy nie widziałam mężczyzny w yy, piżamie, tak jak to robią kobiety, w wałkach, w lokach, nie? Ale oni są tacy właśnie bardzo, bardzo domowi. Często noszą jakieś łańcuchy, takie buty, sneakersy białe, yy, mocno wystające z tych butów, często skarpetki, takie też białe frote, czyli e, Adidas, białe skarpetki frote, do tego włożony dres i takie skreczowate hoodie, e, bluza, także to jest typowy, typowy, stereotypowy może, ale oczywiście takiego zobaczyć na ulicy można. Są tacy skumbagi, takie wiecie, takie chojraczki z dzielni. Także to nie jest tak, że to są tylko eleganciki, ale jest to właśnie zróżnicowanie. Właśnie ten filmik oglądałam i mówię, no gdzie? No wiadomo, że tak, w centrum Dublina idziesz do korpy i wszyscy będą piękni w garniakach, idziesz na Temple Bar w weekend na imprezę, pachnie za nimi, są czyści, umyci, najcudowniejsi na świecie.
Szłoby się aż po prostu tak za nimi i za ich ubiorami, ale jeżeli chodzi o e, takie normalne życie w tygodniu, to luz jak najbardziej. Nikt się tu strojem nie przejmuje i zdecydowanie u mężczyzn też to widać. Często tutaj królują bardzo, bardzo, bardzo krótkie włosy. Jestem ciekawa, co wy o tym sądzicie? Czy to Polaka po dresie rozpoznać można? I czy Polacy tak faktycznie często chodzą w dresach? Nie, wydaje mi się, ja bym się tu kłóciła i polemizowała i ten, jakby mnie ktoś zapytał, czy przypisuję dres dla Polaka, czy dla Irlandczyka, to przypisałabym go dla Irlandczyka. Jestem ciekawa, te osoby, co mieszkają w Irlandii albo na wyspach, co o tym uważacie, co o tym sądzicie. Porozmawiajmy sobie, podyskutujmy. No i oczywiście, jak zwykle, weźcie dużą poprawkę na to, że e, uogólniłam i mówiłam tam o jednej z grup. I bo zawsze jest potem, a to nie zawsze tak jest, a to nie wszyscy. Tak było przy sprawie dzień dobry. Yy, I później mówiliście, że przecież są w Polsce ludzie, którzy mówią dzień dobry. No oczywiście, że są. To takie bardzo szerokie uogólnienie. Tyle na temat mody męskiej. Może kiedyś Wam ją zaprezentuję, na tyle będę odważna, żeby podejść do irlandzkich mężczyzn i poprosić o zaprezentowanie dresowego albo nie tylko O O T D. Mam nadzieję, że taki luźny filmik Wam się podobał i czekam na Wasze przemyślenia.